Z portalem informacji kulturalnej dotarliśmy do Czyżowa Szlacheckiego, gdzie na wzgórzu wznosi się przepiękny pałac. Jest to jedna z najokazalszych późnobarokowych rezydencji w Polsce. Jak głosi legenda, wzgórze, na którym został zbudowany pałac, usypali tatarscy jeńcy. Zapraszamy do siedziby wybudowanej przez Jana Aleksandra Czyżowskiego. Zanim na wzgórzu powstał obecny pałac, w tym miejscu wybudowany został w 1412 roku zamek. Za inwestora czyżowskiej budowli uchodził Michał Ligenza Czyżowski, który z materiałów zgromadzonych na budowę kościoła w pobliskim Zawichoście wzniósł swoją siedzibę. Jak widać, zamek w Czyżowie powstał w okolicznościach dość nieuczciwych. Budowla przetrwała do czasu potopu szwedzkiego. Na jej miejscu powstał w XVIII wieku obecny pałac, wybudowany przez Jana Aleksandra Czyżowskiego, kasztelana, marszałka i senatora w najwyższych władzach Rzeczypospolitej. Okazała budowla od frontu piętrowa, od tyłu parterowa, wzorowana była na pałacu Lubomirskich w Puławach. Tak się szczęśliwie złożyło, że budując pałac, Czyżowski trafił na Tomasza Huttera, zdolnego rzeźbiarza, i zaproponował mu wykonanie dużego zespołu dekoracyjnego na swym nowym pałacu. W Czyżowie powstało dzieło rzeźbiarskie, które miało olśnić wchodzącego do pałacu przybysza. I tak się stało. W środkowej części fasady głównej znajduje się bogato zdobiony portal z koroną i herbem topór. Po obu stronach widoczne są lwy podtrzymujące przed nimi łapami sztandar, a całość na ramionach dźwigają muskularni mężczyźni.
Po śmierci Jana Aleksandra Czyżowskiego i braku męskiego potomka, dobra czyżowskie często zmieniały właścicieli. Ostatnim właścicielem przed znacjonalizowaniem pałacu był Józef Targowski, który gościł w swej siedzibie wiele znanych osobistości ze świata kultury i polityki. Bywali tu prezydenci Stanisław Wojciechowski i Ignacy Mościcki, tworzyli Leon Wyczółkowski i Władysław Skoczylas. Pisał część swej trylogii noblista Władysław Reymont. W pałacu bywali również Witold Gombrowicz i Karol Frycz. Okres II wojny światowej pałac zniósł nadspodziewanie dobrze. Targowscy musieli opuścić na zawsze swój dom po wkroczeniu wojsk radzieckich na tereny Sandomierszczyzny. Prawdziwą tragedię przeżył pałac dopiero po wojnie. Cały majątek, w tym unikatowe zbiory porcelany, meble i bogata biblioteka, został rozkradziony. Pałac Targowskich przez pierwszych 12 lat po wojnie stał się siedzibą Państwowego Gospodarstwa Rolnego. Potem przeniesiono tutaj szkołę, urządzono też w pałacu mieszkania. Po kolejnych perypetiach i zmianach własności pałac w Czyżowie Szlacheckim znalazł się na liście obiektów do sprzedaży. Był już wówczas bardzo zniszczony i niezbyt atrakcyjny. Początkowo nie było jednak chętnych na przejęcie zabytkowego kompleksu pałacowo-parkowego. Zabytek czekał więc cierpliwie na nowego gospodarza i był stale rujnowany oraz okradany. W 1996 roku pałac kupił obecny właściciel Bogusław Graboś, który rozpoczął jego renowację. Dziś barokowa budowla odzyskała dawny blask. Do pałacu wchodzimy głównym wejściem od strony północnej. Pierwsze wnętrze to przedsionek z drewnianą klatką schodową. Trafiamy do dużego, wysokiego pomieszczenia, reprezentacyjnej sali, skąd przybysze rozchodzili się do innych pokoi. Z tej sali można wyjść na taras. Kiedyś było to główne reprezentacyjne wejście do pałacu schodami zewnętrznymi. Z sieni na lewo mieści się sala balowa, z której można dostać się do niewielkiej kaplicy umieszczonej w alkierzu.
Na prawo znajduje się wejście do mniejszej sali z kominkiem. Z sieni przechodzimy do salonu, a z niego do dwóch jadalni. Wszystkie drzwi wewnętrzne salonu ozdobione są prostokątnymi malowidłami. Z salonu przez drzwi balkonowe dostajemy się na dziedziniec, skąd możemy podziwiać rozległy ogród. I tu kończymy przechadzkę po dawnej siedzibie Czyżowskich i Targowskich, miejscu, gdzie mamy szansę na spotkanie z duchami sławnych artystów czy prezydentów Rzeczypospolitej, którzy tam niegdyś gościli.